Witam, witam teraz z gry Critical Steel, coś takiego. Kamera jest serio niewygodna, to już mogę powiedzieć. I muszę sobie przybliżyć mikrofon, tak jak i ustawić sobie ten zegarek. Dajcie chwilę. Normalnie. Tak ciężko dać, jeżeli był szum, no to sorry. Ale nie jestem pewien, pewnie nie. Dobra. Okej. Jest spoczko. Polska, tak, jest. Jest, tak. Get ready to rumble. Jak coś, to jest dobra podróbka CSGO. A ja w CS-a zbytnio nie grałem, chociaż że jest darmowy. Już od nawet nie wiem ilu. Normalne. Normalne też jest 100, ty. O ty luju. Już byś chciał. To są boty. Jakby nie chce mi się wierzyć, żeby to było aż tak proste. Tak. Czy to serio może być takie proste? Mam 57 HP. Czy 45? No kurde, giń! No dobra, pierwszy raz zginąłem. A czy ja mam karabin? Matko. A czy coś jest... Ktoś coś widział? Jaki mamy czat? Mamy słaby czat. Taki lujowaty strasznie. Dobra, ja wam pokażę wszystkim, jak się tu powinno strzelać. No, double kill. No spoczko, ale... No chyba takie... No niezbyt.
Dobra, pyk. O, karabin! Znaczy minigun. Albo nie, to jest S... M. Nie pamiętam. Więc się zbytnio nie odezwę. Mamy nóż! Tego nie wiedziałem. Dobra. Myk! Przeładuj wreszcie. Matko, normalnie czuję się, jakbym był cheaterem jakimś. Niby czemu? Bo ja ich strasznie łatwo załatwiam. Shit! Mam 17 HP. Dobra, wreszcie mnie załatwili. Jakby ja ich tyle załatwiłem, naprawdę. To jest aż przykre. A damy sobie z noża. Nawet z noża. Nawet z noża damy radę, no. To są zdecydowanie boty. No dobra, wygraliśmy, ale tak naprawdę no to były boty. No ja w to czuję, że to na pewno były boty, bo byłem tutaj najlepszym. Tak ogółem to coś jest tu nie tak. A chyba ten odcinek będzie się nazywał Kolejna podróbka CSGO. Yeah! No, to fajnie. O tym man. Jakby strasznie mają powtarzalne te niki. Black Bed. Strasznie nieoryginalne. Czemu? Bo tak mi się wydaje. Jakby nawet w Rocket League'u, którego grałem i jest spoczko. Jakby już drugi dzień nie mam w ogóle formy do strzałów. Niestety taki minus, ale dobra, nie jest aż tak źle. Coś się strzela. Nie jest aż taka tragedia. Trochę lepiej niż noob strzelam. O matko. W tę rakietę już naprawdę to już drugi dzień. Dzisiaj to już drugi dzień bez formy, w Rocket League'u. Ale dobra, już potem na początku no to w ogóle zero udanych akcji, w powietrzu nic. Zero, nic. W ogóle się nie udawało. Dopiero potem, po już paru rundkach się udawało. Fuck! Da, robimy akcję! O ty mendo. Shit! Dobra, trafił. Już chciałem mu zrobić taką akcję, że ja walę. Mam 5 tych sekund ochrony, to?
Pojedyncze strzały i są celne. Nie trzyma ich. To ma taki odrzut, że heja, tylko to jest broń na blisko. A kacz tak samo. Oh yeah! Przeładuj. Dobra. To jest broń, która jest spoko. Przeładuj. Co myślisz o tym? I myk od... A. O! Uuu. No hello. Same headshoty normalnie. Mam już 50% życia. Yeah! Asysta. Asysty to mi dzisiaj leciały normalnie też. A w Dragon Ballu wreszcie będzie kolejny DLC! Vegeta, Blue, znaczy nie Blue, tylko God. Kuba, przecież był Broly. No to w sumie to jestem nawet zadowolony z całego DLC Dragon Ballu i tak troszeczkę zawiedziony, bo dowiedziałem się tylko o tym Vegecie, a czy będzie ktoś jeszcze, no to mam nadzieję, że tak. A jeżeli już będzie poważnie skrzynki. Jej, epic i fuck, skrzynki. A jeżeli chodzi o tego Dragon Balla, no to tak aż się zawiodłem. Jeżeli ma być tylko Vegeta, no to takie, no nie, no to niech też będzie jeszcze w tym darmowym, a nie tylko jeszcze figurki do bohaterów, do Koloseum po prostu bohaterów. No bo kurde, no to Koloseum jest spoko, tyle że bez przesady, jakoś wybitne nie jest. Da, a weźmy z shotgunika. Będzie dobrze. Shotgun tu będzie koksił. Jest niby na blisko, ale no jest na blisko. O ty! Okej, ja sobie dam naboje. Matko, no ile w ciebie trzeba władować, synek? O fuck. O fuck. I myk. Dobra. Szkoda, shotgun jest dobrą bronią. No kurde, nie mam cela. Jak w rakiecie. Dobra, jest gites.
Ej, ja mogę załatwić swojego? Nie. Chociaż? Nie wiem. Ten basen jest strasznie słaby. Ta, to już zdecydowanie. Player. Chyba nie mają stereo. Nie, no. Jeżeli każdy ma tu player, no to to chyba boty, czy to samo im. Nie, to zdecydowanie boty. Jakby każdy ma tu player. No nie mają te skóry, ale no takie. Jakby powinien być napis bot. I tyle. No powinien we mnie strzelać. To jest zdecydowanie bot. To jest tryb na boty. Ja jestem tutaj normalnie koksem i właściwie ktoś mnie zabił. <laughs> Ale to jest słabe. Czemu nikt w to nie gra? Jakby jestem tutaj najlepszy przez to. O kurde, ktoś mnie zabił. Wow. Panie. Dobrze. Jakby. I pyk. Double kill, triple kill, no oczywiście. Ja sobie przeładuję. No mega kill, oczywiście. A jak żeby inaczej. O fuck, co ty we mnie? Dobra, to było proste i słabe. 18 killi. Nie. Dobra, to jest ustawione i dlatego ja będę się żegnał i pa!
Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger.